Dobra, ostatnia próba na dziś.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating. The ghost here seems to be allergic to a cursed object.
Mm,
Go and take a
Dobra, od razu znoszę itemy. Wyj-
your investigation.
Nie mam nadzieję, że blisko będzie. Dobra, kadzidło, I M F. Dobra, tu jest... Tu były schody. Czy on rzucił w tym pomieszczeniu? Okej, tutaj coś... Eee, coś gdzieś rzucone było. On gdzieś tu w pobliżu jest. Okej. Tutaj jesteś? Dobra, jest w pobliżu, to najważniejsze, czyli parabol na razie się nie przyda. Wezmę termometr. Temperatura już powoli powinna się oziębiać. Tu jest. Włączył albo zgasił światło w tym pokoju. Tak jest. Kurwa, gdzie jest du- No nie mam aparatu, czemu tak jest? Kiedy on eventuje mnie. Nie no, powiedz, powiedzcie mi, że zdążę. No nie no, ni chuj. Jak zawsze. Ale rzuca, dobra. E, kruc, kruc, dwa kruce. E, temperatura, jak? Okej. Trzy. Weźmy to, przestawmy tu od razu. Na razie do wody, na razie do wody. Myślę, że jeszcze trochę czasu mam. Zanim pierwszy raz hanci. Dwie książki biorę. E, dwie książki, dwie książki. E, no i tyle, dwie książki.
Ale rzuca strasznie, agresywnie. Podchodzi do tematu. Ile? O, już, już hancić chciał. Trójka, stopnie na razie się nie ustabilizowały. Dalej trójka, zapisz coś. Bardzo dobrze, jest strasznie blisko. Podoba mi się to. Tylko szybko do wody. Spirit, yy, dotsy. O, jest dots, jest dots. Okej. I to nie z Goryjo. Dobra. I szedł w moją stronę. Nie wiem, czy to może być Banshee znowu. Okej. Spirit. No Phantom albo Wraith, jak dla moje. Dobra. Mm, ultrafiolet i kamera. Kamera i ultra. E, dobra! Ej, słuchajcie. Słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. Eee, jest zajebista sprawa. Tylko kurwa, gdzie jest aparat? Gdzie ja ten aparat dałem? Mm, dobra, na razie tego nie robię. Dawaj go. Chodź tu, śmieciu. Chodź. Pokazuj się. O! Jezus Maria, ja to mam farta. Szczerze, skończy się ten hunt? Ja to mam farta czasami jednak.
Czy to jest koniec? Nie no, jestem zadowolony. Tylko powiedzcie mi, czy na pewno mogę wyjść. Czy nie muszę robić zdjęć na maksa do fulla. Trzygwiazdkowych. Okej, dobra, zajebiście. Wow, czyli Ghost Writing był. Jeszcze raz. Deogen. Zdjęcie ducha jest. Misja jest. Mamy to. A. Kurwa, jedź, żeż. Jedź. Misklik. Mamy to! Let's go! Niemożliwe, niemożliwe.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Ah. Szczerze, przy Deogenie mogłem fulla robić. To jest najprostszy w ogóle duszek, przy którym mógłbym w ogóle perfekta zrobić. Ale dobra, trudno. trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt to i tak jest dużo. A kiedy następne? Nie wiem, ale w tym tygodniu chciałbym w Silvera pójść na przykład, no nie? No Golda to... Gold to ja jestem przyszykowany, że co najmniej z trzy streamy będą na to. Na Golda. To ja na to jestem przygotowany już. Mamy to. Silver, co mamy w sil- Silver? Razy dziesięć musi być, okej. Razy dziesięć. Duch, foto ducha i obiektywy. Wszędzie jest to samo? Tylko zmienia się przykładowo bieganie? A, no to okej. No nie, no to, to razy, razy piętnaście to jest w ogóle... To jest posrane w ogóle, razy piętnaście to zrobić. Przecież to ja się będę poru- poruszać jak ślimak. Jakbym chodzić się dopiero uczył. Tip-topkami będę chodzić. Nie no, łatwizna pewnie. A zrobiłeś? Zrobiłeś już apokalipsę na Goldzie?